Hallelujah. Oh, my soul, praise God. All my life long, I will praise God, singing songs to my God as long as I live.
Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever.
Hallelujah. Oh, my soul, praise God. All my life long, I'll praise God, singing songs to my God as long as I live.
I will praise you, O Lord, with all my heart. Before the gods, I will sing your praise. I will bow down toward your holy temple and will praise your name for your love and your faithfulness. On your feet now, applaud God. Bring a gift of laughter. Sing yourselves into his presence.
Za co? Za to, że tak długo i cierpliwie oczekiwała mojego przyjścia i modliła się o to, żebym trafiła do tej wspólnoty.
Kocham Sylwię za to, jak pięknie umie mówić o Jezusie. Mówi to zawsze z miłością. Jest to takie bardzo autentyczne. I widać, że Jezus żyje w jej sercu.
Sylwia, Bartek.
Sylwiu, kocham Cię za to, że wychowałaś wspaniałego syna. Kocham Cię za to, że jesteś dla mnie zawsze taka miła.
Nie kocham jej za coś. Kocham ją bezinteresownie, ale dziękuję jej za to, że zawsze można na nią liczyć, za to, że jej dom jest zawsze otwarty dla wszystkich i też dla mnie, za to, że jest nie tylko mamą dla wszystkich, ale też przyjaciółką. I za to, że jest taką najwspanialszą i kochaną liderką, na którą zawsze można polegać i że jej serce jest otwarte na Boga, a przede wszystkim też na ludzi. Chwała Panu za to.
Kocham Twoją mamę, bo jest niesamowitą kobietą. Jest piękna, jest urocza, jest obrazem Boga i uczy mnie gościnności i otwartości serca. I niesamowite było to, kiedy przyszłam do wspólnoty, że była osobą, która w znaczący sposób ułatwiła mi odnalezienie się w tym miejscu.
Kocham Sylwię za to, że jej miłość do Chrystusa przekłada się za miłość do ludzi. Widziałam to, co do mnie, co do innych ludzi, że jest życzliwa, sympatyczna, miła, kocha Chrystusa i jest mamą dla wspólnoty. Ale
Kocham Sylwię za to, że jest takim Bożym szaleńcem oraz za to, że emanuje taką właśnie dziewczynką, małą, kochaną dziewczynką.
Sylwia jest człowiekiem, która odnalazła drogę do Boga i za to ją cenię. Szanuję, lubię.
Bo, bo będę miał rodzeństwo. Teraz.
Eee, bo jest fajna i urodziła takiego jak Szymon.
Za Szymka.
Za wszystko. Za to, że jest wspaniałym człowiekiem. Za to, że przynosi radość, że jest radosna, wesoła i jest super.
Że jest zawsze uśmiechnięta.
Tak, za radość życia.
Za wychowanie. Nauczyła mnie bardzo dużo. Była wzorem dla mojego brata i dla mnie.
Za to, że dotrzyła tak wie- sędziwego wieku.
Za to, że gubi sierść, za to, że ma świetne poczucie humoru, za to, że dodaje mi odwagi i wiary w siebie, za... Dobra. Yy. Za co jeszcze? Hmm. Za to, że jest tak świetnie ubrana zawsze i za to, że siedzi w pierwszej ławce na Zacheuszu i gryzie mi wszystkie moje rzeczy.
Jeszcze nie. Już. Sylwia ma otwarte serce i kocham, kocham właśnie to otwarte serce. Kocham jej gościnność i to, że po prostu jest. Amen. Pozdrawiam Sylwię z chaty.
Za co kocham Sylwię? Już? Za co kocham Sylwię? Jest naszą mamą.
Już. Kocham Sylwię za to, że jest bardzo otwarta i że z uśmiechem wszystko potrafi załatwić. Nie robi z niczego problemu, tylko z takim zaufaniem w Boże prowadzenie, w Bożą opatrzność, z uśmiechem wszystko potrafi załatwić, pomóc, powiedzieć dobre słowo.
Amen.
A dlaczego kocham Sylwię? No bo jest. I Bóg mi tak powiedział, żebym ją kochał. I przesyłam błogosławieństwo w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I krzyżyk na czolo. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Come at the whisper of your